Cześć, witajcie, z tej strony Kamilos i witam was bardzo serdecznie w dziewięćdziesiątym trzecim odcinku z G T A pięć Legendy i Teorie. A w dzisiejszym filmie sprawdzimy teorię o tym, czy w prologu da się ocalić kierowcę, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Jednak jak zawsze chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować, ponieważ jest to dla mnie ogromna motywacja, a także pomaga to w rozwoju kanału. A teraz przechodzimy do sprawdzania tej teorii. Jesteśmy w prologu, a ja już wyszedłem z banku, teraz musimy pozbyć się jedynie policjantów, jak zawsze, którzy próbują nas zatrzymać. Oczywiście po tym, jak się ich pozbędziemy, to przystąpimy do sprawdzania naszej dzisiejszej teorii. Jednak na początku pokażę wam cutscenkę, w której to ginie kierowca, bo wiem, że nie wszyscy widzowie, którzy oglądają moje filmy, grali w G T A pięć, dlatego pokażę wam to, jak właśnie ginie kierowca, a także gdzie przejmujemy kontrolę nad samochodem, żebyśmy wiedzieli. Chociaż ja pamiętam w miarę miejsce, ale jednak wolę się upewnić. Dobra, tutaj mamy jeszcze ostatniego, jeszcze przeżył. Przyjechali kolejni, ale pozbądźmy się najpierw tego i teraz tych możemy się pozbyć. Dobra, przyjechali jeszcze jedni, kolejny radiowóz, no ale musimy się ich wszystkich pozbyć. Wtedy będziemy mogli wsiąść do samochodu ucieczkowego, który jest tam podstawiony i w którym jeszcze siedzi kierowca, bo jeszcze żyje. No ale dobra, przyjechali kolejni, pozbądźmy się ich. Na szybko, udało się, bez żadnego problemu. Niestety ślizgu nie zrobiłem, ale już trudno. Tu możemy jeszcze zrobić, ostatni. Dobra, mamy kolejne dwa radiowozy. Dwa ostatnie radiowozy właściwie. Dobra. Jeszcze jeden policjant i już wszyscy zginęli, więc możemy teraz przejść do naszego wozu, który tutaj jest. Oczywiście w samochodzie, który nam posłuży do ucieczki, siedzi kierowca. Zobaczcie, że on jeszcze żyje i wszystko jest z nim w porządku. Normalnie się zachowuje. No ale dobra, teraz musimy wsiąść i pokażę wam samą cutscenkę.
Did you see that shit? I fucking put that bitch's face against the glass. <laughs> Did you see that? Yeah, you're a real stallion. Woo! Ah, fuck, how'd that happen? Go, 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 go! Fuck. Jeez, I think they're gonna... Oh, fuck! Fuck the uncle's party! Ah, guy's a dick.
Cutscenka już minęła, a my w tym miejscu odzyskujemy kontrolę nad samochodem. Jednak wam pokażę, jak to wygląda. Oczywiście tutaj niczego nie ma. Ciała samego kierowcy także nie ma.
Oczywiście tutaj powinien być samochód policyjny, który uderzył właśnie w to drzewo, a właściwie został zepchnięty, ale samego radiowozu nie ma, ponieważ on znika. No a zobaczcie, że ciała tutaj naszego kierowcy także nie ma. Ono również wyparowało. Jednak całkiem spory dystans mamy. Tutaj będziemy musieli zablokować tą drogę albo spróbować postawić kontenery pomiędzy nami a policjantami. Zobaczymy, czy to się uda. No nie wiem, czy całą tą drogę będę obstawiał, czy jednak połowę. Nie no, no myślę, że do tego drzewa będziemy musieli postawić jakieś barykady, no ale zobaczymy. Jak na razie musimy wczytać ponownie tą misję i zobaczyć, co się będzie działo. Jesteśmy już z powrotem koło naszego samochodu i teraz powinniśmy do niego wsiąść, ale na początku spróbujemy ocalić naszego kierowcę za pomocą map editora. Zrobimy coś dość głupiego, ale zobaczymy, czy zadziała, ponieważ przesuniemy samochód wraz z Trevorem trochę dalej, ponieważ zobaczcie, że cały czas, jak na przykład samochód będzie tam, mamy go zaznaczonego na mapie, ponieważ jest naszym punktem oraz miejscem docelowym w jednym, dlatego będziemy mogli na spokojnie go przesuwać. Może przeteleportuję, a właściwie przeniosę Trevora wraz z samochodem do miejsca, w którym to policjanci zostają zepchnięci z drogi, czyli oczywiście do tego miejsca i zobaczymy, czy coś się stanie, czy w ogóle będziemy mieli cutscenkę. Jak ty, Trevor, wyglądasz? No wyglądasz okropnie, ale dobra, to jest teraz nieważne. Ważne, żeby kierowca, który właśnie z nami jedzie i należy do naszej ekipy, przeżył. Oczywiście wszyscy są w samochodzie, oprócz Trevora, który tam stoi. Dlatego możemy na spokojnie naszą ekipę również zabrać w to miejsce. Za chwilę przełączyć się na Trevora. No dobra, postawmy sobie tutaj ten samochód i zobaczmy, co się stanie. Okej, no stanie się na przykład to. Ekipa została w tyle. No niemożliwe, że ekipa została w tyle, jak my jesteśmy koło ekipy. No trudno, musimy wrócić jeszcze raz i spróbować innego sposobu. Pierwsza próba już za nami, niestety nie udało nam się. Pierwsza próba zakończyła się niepowodzeniem i kierowca, którego mamy ocalić, niestety, ale nie przeżył. Ale spokojnie, mamy kolejne podejście. Oczywiście nasza ekipa jest już w samochodzie, dlatego Trevor będzie tutaj stał, żeby nic się nie zbagowało. Wszyscy siedzą, no zobaczcie, wszyscy siedzą. Tutaj widzę jakieś fajki oraz kawa. Okej, wszystko jest w porządku, ale teraz przejdziemy do zabarykadowania całej drogi, całej części, po której jedzie policja i zobaczymy, czy to coś da. Oczywiście może na początku użyję do tego samochodów niż obiektów, dlatego zobaczmy, jakie mamy tutaj samochody. Mamy rampy, rampowozy tak zwane i zobaczymy, czy one coś dadzą. Tylko nie wiem, czy dać je od razu tutaj na starcie, czy jednak dać je później. No dobra, dajmy je tutaj. Najwyżej zrobię jakąś przerwę od nich i zobaczymy, czy to coś da, bo jednak na początku oni jadą tamtym pasem. Nie chciałbym, żeby coś się zbagowało z nami, chociaż wydaje mi się, że to nic nie da, że te samochody jednak sobie nie poradzą.
z policją, bo jednak jest to oskryptowane, oskryptowana cutscenka, no ale zobaczymy. Jak na razie je ustawiam. Będę musiał chyba przeteleportować Trevora, żeby mi się cały ten teren wczytywał normalnie. Chociaż zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak na razie stawiam wszystkie te rampy. Idzie nam nawet dobrze. Zobaczmy, jak to teraz wygląda od samego początku. Tutaj na początku jest delikatnie jakieś rampowozy. Tutaj oczywiście pociągi, które stoją za rampami. Oczywiście rampy przed nimi. Wygląda to naprawdę dobrze. Pokładam jakieś nadzieje w tym, że policja tego nie przejedzie, ale zobaczymy, jak wykryje skrypt. Czy w ogóle to wykryje, a możliwe, że wszystkie pojazdy znikną. To za chwilę się przekonamy, co się stanie. Tutaj mamy te ciężarówki dalej. Tutaj się wszystko zakończy. No dobra. Wygląda to naprawdę dobrze. Ale teraz możemy na spokojnie wsiąść i zobaczyć, co się stanie. No zobaczcie, przed nami normalnie te pociągi stoją, dlatego siadamy.
Jeez, what took you so long?
Poczekajcie, czy one zniknęły? Nie widzę nic przed nami, przynajmniej nie widziałem.
You see that shit? Put that bitch's face against the glass.
Dobra, stoją!
You see that?
Stoją i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Yeah, you're a real stallion.
Okej. Oni przejeżdżają obok. Pojawiła się policja i zobaczcie, policja normalnie nic sobie z tego nie robi. Radiowóz normalnie jedzie. Co tutaj się dzieje? Gliczuje się to totalnie. Wszystko się tak gliczuje. Oni normalnie jadą. Kierowca niestety nie przeżył. No ale zobaczcie, że było to naprawdę dobrze zrobione. Zresztą zobaczcie, ile tego tutaj nastawiałem. Widzieliście? No nic się nie stało. Czy one stoją tak, jak stały? Nie no, są, one są nawet nieruszone, bo oni przenikali przez to wszystko. No zobaczcie, nic się totalnie tutaj nie stało. Pociągi jak stały, tak stoją. Dlatego na pewno nie jest to rozwiązanie na tą teorię. Jesteśmy już po raz ostatni przy naszym samochodzie, ponieważ przed nami ostatnie podejście do ocalenia kierowcy i zobaczymy, czy tym razem się to uda. A tym razem spróbuję zablokować policję, a dokładniej ich strzały za pomocą kontenerów. Postawimy po prostu kontenery na tej linii i zobaczymy, czy dzięki temu będziemy mogli ocalić kierowcę i powstrzymać kule policyjne przed przebiciem właśnie jego głowy. Dlatego teraz znajdźmy sobie kontenery. Powinny tutaj być, dlatego znajdźmy jakieś duże, żeby były i na pewno zablokowały nam tor lotu właśnie pocisków. Poczekajcie, czy tutaj będą jeszcze jakieś duże? Powinny być, ale zobaczmy, jakie tutaj jeszcze mamy. Okej, tamten był za duży, ale myślę, że te będą odpowiednie jak najbardziej, dlatego teraz je ustawmy, tylko w jakiejś sensownej odległości. No dobra, tutaj będą w porządku i zobaczymy, czy one powstrzymają policję przed zabiciem właśnie kierowcy, bo jak widzieliście, przez samochody przejechali normalnie, ale zobaczymy, jak to będzie z pociskami. Czy przenikną one przez kontenery, czy jednak zostaną zatrzymane. No na logikę powinny zostać zatrzymane, ale pamiętajcie, że jest to G T A, a dodatkowo jest to misja, która wcześniej została oskryptowana. Więc zobaczymy, jak to będzie w tym przypadku. I tutaj jest ostatni i tak to teraz wygląda. Zresztą możemy przelecieć nad nimi i pokażę wam, jak one się prezentują. Nie no, oddzielają na pewno dwie strony od siebie. Nie powinno być żadnego problemu z tym. Nie no, wygląda to naprawdę dobrze, dlatego teraz zamieńmy się z powrotem w Michaela i oczywiście wsiadamy do naszego samochodu i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
You see that shit?
No dobra, kontenery nie zniknęły.
Put that bitch's face against the glass. You see that?
Jedziemy.
Yeah, you're a real stallion.
Okej, trochę się bagują. Okej, policja sobie przejechała normalnie. Okej, ale oddzielają. Oddzielają, czyli spełniają swoją rolę. O nie, i teraz się skończyły te kontenery. Najgorzej. Dlaczego nie postawiłem tych kontenerów jeszcze dalej? Niedobrze. Musimy te kontenery jeszcze ustawić dalej. W ogóle brat tam wypadł z samochodu i coś się pobagowało, ale muszę więcej kontenerów ustawić. Teraz naprawdę nie żałowałem kontenerów, ponieważ postawiłem je do samego końca, do miejsca, w którym to pozbywamy się policji, a także przejmujemy kontrolę nad samochodem. I zobaczcie, jak teraz wygląda cała nasza droga. Prezentuje się to naprawdę epicko i cały wąż z tych kontenerów jest naprawdę długi. Zresztą zobaczcie sami, jak to wygląda. Wszędzie są ustawione kontenery i mam nadzieję, że teraz coś to da i uda nam się potwierdzić tą teorię, bo byłoby to naprawdę coś ciekawego. Ale zobaczcie teraz, jak wygląda cała nasza trasa. No wszędzie są kontenery, wtedy były do tego miejsca, a teraz są aż do tamtego, do tamtego drzewa, w którym właśnie gubimy policję. I tak to wszystko wygląda. Oczywiście teraz musimy wrócić do naszej ekipy i oczywiście robimy to. Dlatego szybko, Trevor, wsiadaj do samochodu, niech się aktywuje cutscenka.
What took you so long?
Dobra, wszędzie są te kontenery i mam nadzieję, że teraz uda nam się ocalić kierowcę, ale zobaczmy, jak zareaguje na to skrypt.
You see that shit? Put that bitch's face against the glass. You see that? Yeah, you're a real stallion.
I czy będzie się mocno bagowało? No baguje się i to mocno, zobaczcie. Wszędzie są kontenery, oni przejeżdżają normalnie przez nie.
Go,
Okej, pobagowanej to mocno. Trevor zaczyna strzelać. Okej. Ale niestety nie udało się. Policja przestrzeliła przez kontener. Niestety, ale zabili naszego członka ekipy. I oczywiście zostali zepchnięci. No ale zobaczcie, było do samego końca i niestety nic się nam nie udało zrobić. Niestety on zginął. Taki jest już skrypt. Więc mi nie pozostaje nic, jak powiedzieć, że ta teoria jest po prostu obalona. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować. Napiszcie też w komentarzach, jaką legendę bądź teorię chcielibyście, żebym sprawdził w tej serii. Również zapraszam was do filmów o podobnej tematyce, a póki co to by było na tyle. Na razie i cześć!